Cześć.
Siema. Słuchajcie, jesteśmy dzisiaj w górach. Weszliśmy sobie na sam szczyt. E, zajęło nam to dwie i pół godziny. E, no oczywiście moja kobieta wybierała trasę, dlatego tak długo szliśmy. Ale nieważne. Słuchajcie, dzisiaj e, wszyscy ludzie nam rozmawiają w ogóle. Nie wiem, czy będzie dobrze słychać, ale dzisiaj wybierzemy sobie mm, osobę, która wygra e, konkurs, e, który był e, trzy tygodnie temu na moim kanale. E, I tą osobą, która wygrywa ten konkurs, jest e, Daniello tysiąc sześć za piękny, ładny wierszyk. Tutaj mamy, i tak nic nie będziecie widzieli, więc będziecie mieli to zaraz przebitkę, jak to wygląda, e, co tak, takiego ciekawego napisał. E, no, wybraliśmy go wspólnie, tak?
Tak.
E, no i myślę, że ten pan powinien się do mnie odezwać, najlepiej na grupie na Facebooku, ewentualnie gdzieś, nie wiem, napiszę mu pod komentarzem zaraz, że wygrał. I na grupie na fejsie niech się do mnie odezwie. W ogóle ucinam mi pół głowy, bo moja dziewczyna ma trochę... O, jak ładnie. Ma trochę za niską rączkę, za krótką.
Za krótko, no.
Nieważne. <laughs> Dobra, także słuchajcie, my sobie popijamy piwko. Odpoczywamy na górze, bo naprawdę długo się szło i... Słuchajcie, jeszcze taka jedna rzecz. Burza tam nadchodzi na nas, więc musimy się zaraz zwijać, ale wpadłem na pewien pomysł, że zmienię ciut yy, yy, regulamin konkursu i osoba Danielos wygrywa oczywiście gifta plus kontakt do tej osoby, ale jeszcze tutaj nasz pan, yy, któremu też chcę pomóc, yy, już wam mówię, o kim mówię, M. Naru. M. Naru yy, też yy, ujął mnie za serce, więc myślę, że jemu należy się specjalna nagroda. Nie będzie to kontakt do sprzedawcy, lecz będzie to możliwość zakupu palety sprawdzonej w kategorii A B, czyli tylko nowe, powystawowe i używane, ale sprawne, bez odpadów, bez niczego, bez żadnego ryzyka, w dobrej cenie. Także ta osoba też powinna do mnie się zgłosić na, na jakichś social mediach, najlepiej na Facebooku. No i co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Teraz już na pewno kończymy. Także żegnajcie, hej!
Cześć.